Witam serdecznie, po tej stronie Janek z Janek. Witam w kolejnym odcinku mojego wideobloga. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy o sekundnikach, które czasami znajdują się przy sygnalizacji świetlnej. Moi drodzy, zanim przejdziemy do omówienia dzisiejszego tematu, chciałem tylko przypomnieć o możliwości zasubskrybowania mojego kanału. Każdy film możecie również ocenić, możecie go polubić, a cały kanał możecie polecić swoim znajomym, przyjaciołom, rodzinie. Serdecznie zapraszam do tych aktywności. Moi drodzy, rzeczywistość drogowa, rzeczywistość kierowcy, osoby, która korzysta z samochodu jest taka, że mamy droższe mandaty, mamy możliwość zebrania większej ilości punktów karnych, łatwiej te punkty złapać, no i oczywiście łatwiej o utratę prawa jazdy. Spotkałem się z tym, że czasami osoby, które do tej pory jeździły rzadko samochodem, nie chcą już w ogóle wsiadać do tego samochodu, ponieważ boją się konsekwencji związanych z tym, że coś zrobią źle, że to, co one zrobiły źle, ujmie gdzieś jakiś fotoradar, jakaś kamera, może czujne oko policjanta, no i trzeba będzie zapłacić mandat, będzie trzeba się męczyć z rozmaitymi konsekwencjami właśnie tego popełnionego czynu. No i trzeba przyznać, że rzeczywiście jest jak jest, nie jest wesoło. Trzeba się czasami mocno nagimnastykować, żeby nie wdepnąć w tak zwaną minę. I w dzisiejszym odcinku chciałbym powiedzieć o czymś, co mogłoby polskich kierowców, tych takich trzeźwo myślących kierowców, uchronić od takiego e, częstego mandatu. Ten częsty mandat zdarza się za wjazd na skrzyżowanie na świetle innym niż zielone. No, trzeba przyznać, że bardzo łatwo popełnić taki błąd, wjechać na skrzyżowanie na świetle żółtym, pomarańczowym, rzadziej na czerwonym, aczkolwiek to też wszystko zależy od tego, jak będziemy liczyć ten czas, bo ktoś może wjechać na skrzyżowanie jeszcze na świetle żółtym, pomarańczowym, a może się okazać, że już będąc w połowie tego skrzyżowania zapali się światło czerwone. No i rzeczywiście taki policjant obserwujący tą sytuację może dojść do wniosku, że należy nam się mandat. O tym, że wjeżdżanie na skrzyżowanie w przypadku, kiedy nie świeci się światło zielone, jest bardzo ryzykowne, miałem okazję już nieraz wspominać, ale właśnie chciałbym powiedzieć o tym, co mogłoby uchronić, uchronić kierowców od tego konkretnego łamania prawa. Tym czymś są sekundniki.
Bardzo, bardzo rzadkie wyposażenie sygnalizacji świetlnej w Polsce. Na zachodzie niezbyt rzadkie, aczkolwiek też wcale nie takie częste. Te sekundniki po prostu pokazują na kilkadziesiąt sekund wcześniej już pokazują następną zmianę światła. No i na przykład dojeżdżając do skrzyżowania, mając do tego skrzyżowania sto metrów, jadąc z przepisową prędkością w terenie zabudowanym, na przykład pięćdziesiąt kilometrów na godzinę, możemy z łatwością odgadnąć, odgadnąć, może to złe słowo, możemy z łatwością stwierdzić, czy przejedziemy przez to skrzyżowanie jadąc pięćdziesiąt kilometrów na godzinę, czy powinniśmy zwalniać. No, jest to bardzo fajna rzecz. Niestety tych sekundników jest jak na lekarstwo. Oczywiście ceny mandatów związane z tym, że ktoś wjechał na skrzyżowanie na innym świetle niż zielone, idą w górę. Szkoda, szkoda, że osoby ustanawiające w Polsce prawo nie pomyślały właśnie o tych sekundnikach. Nie sądzę, aby mój film spowodował, że jeden czy drugi parlamentarzysta zasiadający w jakiejś tam komisji do spraw drogowych się obudzi i nagle stwierdzi na jakimś tam posiedzeniu tej swojej grupy zajmującej się bezpieczeństwem ruchu drogowego, że trafił na fajny film trenera pozytywnej jazdy i że rzeczywiście dobrze byłoby wyposażyć te najważniejsze skrzyżowania właśnie w sekundniki, a na pewno, na pewno należałoby wyposażyć te skrzyżowania, które właśnie posiadają rozmaite fotoradary, urządzenia szpiegująco śledzące tych kierowców, którzy właśnie na czerwonym świetle mogą wjechać na to skrzyżowanie. Nie sądzę, żeby ktoś właśnie decydujący o tym wszystkim wpadł na mój film, a na pewno już nie sądzę, żeby wziął go <laughs> sobie do serca. Natomiast warto o tym pamiętać i dlatego stworzyłem ten film, że takich sekundników brakuje i jadąc w terenie zabudowanym z przepisową prędkością, dajmy na to te pięćdziesiąt kilometrów na godzinę, możemy po prostu nie wyhamować przed linią zatrzymania, możemy zahamować za ostro, yy, możemy wpaść w poślizg, możemy mimo wszystko przekroczyć tą linię yy, zatrzymania. W związku z tym warto zastanowić się nad tym, co zrobić, żeby nie przekraczać tej linii zatrzymania, żeby w każdej chwili być gotowym na to, że jeżeli zmienia się światło z zielonego na żółte, pomarańczowe lub właśnie z tego żółtego, pomarańczowego na czerwone, żeby móc się zatrzymać. No i tutaj jest w zasadzie jedyne rozwiązanie. Nie jest to doskonałe rozwiązanie, to jest tylko i wyłącznie na szybko wymyślony sposób, żeby uchronić się przed mandatem. Tym czymś jest po prostu mniejsza prędkość. Ja zdaję sobie sprawę z tego, że jeżeli ktoś jedzie w ruchu miejskim na przykład siedemdziesiąt na godzinę, no bo tak pokazują znaki, żeby maksymalnie jechać siedemdziesiąt na godzinę, to przez większą część swojego życia jako kierowca uważa, że musi jechać siedemdziesiąt kilometrów na godzinę. No to nieprawda. Jeżeli nie ma odpowiednich warunków, to powinien tą prędkość zmniejszyć. Uznaję, że jeżeli miasto, dana droga jest pocięta właśnie takimi skrzyżowaniami, sygnalizacją świetlną, które sekundników nie mają, no to należałoby tą prędkość zmniejszyć i trzeba tą prędkość zmniejszyć. Jeżeli, jeżeli nie potrafimy wykonać takiej sztuczki, boimy się tego, co sobie o nas pomyślą inni kierowcy, gdy jedziemy na przykład pięćdziesiąt kilometrów zamiast siedemdziesiąt kilometrów na godzinę, to zdecydowanie powinniśmy zadbać o takie dowartościowanie siebie jako kierowców, zastanowienie się nad tym, co jest dla nas najważniejsze. Czy najważniejsze jest dla nas to, żeby nasza jazda podobała się innym, czy żeby była po prostu bezpieczna. A jedyny sposób na bezpieczną jazdę w sytuacji, kiedy tych sekundników nie ma przy sygnalizatorach, no to po prostu jest zdjęcie nogi z gazu. Innej możliwości, innej możliwości nie ma. Na pewno zdjęcie nogi z gazu jest łatwiejsze, kiedy mamy spokój za kierownicą, kiedy potrafimy ten spokój osiągnąć, kiedy mamy do czynienia z taką harmonią, kiedy ta jazda samochodem daje nam przyjemność, nie gonimy gdzieś, nie jesteśmy tylko stworzeni do tego, żeby w tym samochodzie jak najszybciej jechać, ale również jesteśmy stworzeni do tego, żeby ta jazda była przyjemna. Na pewno jazda związana z tym, że bardzo ostro hamujemy przed światłami, no bo chcemy się zatrzymać i za chwilę znowu przyspieszamy i znowu hamujemy, nie jest czymś fajnym. Szkoda, że nie ma sekundników, które mogłyby bardzo rozładować ruch w dużych miastach, mogłyby bardzo pomóc właśnie w zmniejszeniu hałasu, w zmniejszeniu spalin, zanieczyszczeń, ale również w zmniejszeniu nerwów. Ale dopóki tak jest, trzeba zdecydowanie zadbać o spokojną jazdę. Ja jestem oczywiście ciekawy, jakie wy macie zdanie dotyczące skrzyżowań z sygnalizacją świetlną, między innymi w miastach, między innymi w terenach, na terenach zabudowanych. Jak sobie radzicie w sytuacji, kiedy co kilkaset metrów macie takie skrzyżowanie i musicie zwolnić. No, nie pytam się, czy sekundniki to jest według Was dobry pomysł, bo wydaje mi się, że wszyscy kierowcy uważają, że jest dobry, ale jeżeli macie jakieś uwagi w tym zakresie, serdecznie zapraszam do wyrażenia tych obserwacji właśnie pod tym filmem. Ja już się z Wami żegnam. Życzę wszystkiego dobrego. Pozdrawiam. Janek z Janek.